Hej! Wirgliusz witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Chrono Trigger. I jest to pierwszy odcinek z serii bonusowej, gdzie postaram się pokazać rozpoczęcie nowej gry plus, jak i jedno z alternatywnych zakończeń. Więc zaczynajmy! Na początek trzeba wybrać opcję nowej gry plus i <clears throat> no, musimy rozpocząć na naszym starym save'ie z godziny prawdy. Nie jestem pewien, czy trzeba mieć akurat w godzinie prawdy save, ale ja zawsze tak robiłem, więc zaryzykuję stwierdzenie, że trzeba. Że trzeba mieć. Chyba że po zakończeniu gry nowy save się tworzy, to również by miało sens. Oczywiście jak zwykle wybiorę tryb walki bierny, ponieważ <laughs> nie jestem w tej grze aż taki dobry. I to jest trochę zabawne, ale musimy od nowa ponazywać nasze postacie. I będę trzymał się imion, które wszyscy znamy i kochamy. Czyli nasza główna postać będzie nazywała się Wirg. I tego filmiku początkowego ominąć się raczej nie da. Tak, wspominałem o tym już przy okazji pierwszego odcinka z serii Zagrajmy w Chrono Trigger, o tym, że rozpoczynając nową grę plus zatrzymujemy wszystkie nasze poziomy, cały nasz ekwipunek, broni, poznane czary, etc., etc. No i kilka drobnych rzeczy się zmienia. Niewiele, ale jednak kilka drobnych rzeczy się zmienia w nowej grze plus. W zasadzie z miejsca jestem w stanie wyliczyć tylko jedną. Dzień dobry, mamo Wirga. I z powrotem mamy tylko jednego kota. A może to i lepiej. Ach, dzwoń linii wygrywa taką piękną melodię. O, burza się zaczyna na zewnątrz. Nie wiem, czy to będzie słychać, bo jest dosyć głośne, okno otwarte, ale... A mniejsza z tym, zobaczę. Nie powinno to przeszkadzać, więc... Wirg się obudził, kot zszedł na dół, a ja biegnę za kotem. Tak, tak, ale za to ja pamiętam i nie nazywa się ona na pewno Luka, tylko Eli. Któż nie pamięta Eli? Ja na pewno pamiętam.
I w zasadzie niepotrzebne nam jest 200 złotych monet, 200 sztuk złota, ale zawsze można je sobie wziąć, bo czemu nie? O, zaczyna padać. I pierwsze z alternatywnych zakończeń jest tak naprawdę bliżej niż można by się tego spodziewać. Na początek trzeba zderzyć się oczywiście z nieznaną nam przecież jeszcze dziewczynką, zapewnić ją, że nic nam nie jest, wysłuchać grania gry wygrywanej na dzwonie linii. Ohoho! Dawno już nie mieliśmy burzy. I oddać jej wisiorek! To wszystko oczywiście już widzieliśmy. Przywołuje nasze miłe wspomnienia, nasze bardzo miłe wspomnienia. Jasny gwint, jednak zamknę to okno. Się rozpadało. Cindy oczywiście. Nie, wiecie co, ja mam wrażenie, że to jednak będzie słychać. Poczekajcie sekundę. No, to powinno odrobinę pomóc. Więc tak, szlak. Troszeczkę mi się poprzestawiały kontrolki. <laughs> Troszeczkę mi się poprzestawiały kontrolki od poprzedniego razu, więc od czasu do czasu mogę jakąś głupotę zrobić, ale przecież się tym nie będziemy przejmować, prawda? To wpadliśmy do sklepu, wypadliśmy ze sklepu i idziemy na pokaz wynalazku Eli i Tabana. Ach, tak. Mogę wam od razu pokazać, co się dzieje, kiedy próbujemy odejść. <laughs> Nie ciągnij mnie za rękę jak jakiś porywacz. Dobrze, dobrze. O, szybciej, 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 szybciej. Co za maruda. I nigdy później nie widzimy w grze tych cukierków. Widzicie, sama wszystkie zjadła, nie dzieląc się z nami absolutnie żadnym. Taka właśnie jest... O, widzicie? Poprzestawiają mi się kontrolki. Taka właśnie jest Cindy. Samolubna i zachłanna. Super wyginasz przestrzeni.
I proszę bardzo, doszliśmy właśnie do bramy, do alternatywnego zakończenia, ponieważ podnosimy to, co wydawać by się mogło zwykłą pigułką, ale zostajemy wciągnięci do bramy w kolorze, którego jeszcze wcześniej nie widzieliśmy. Widzieliśmy już zwykłe niebieskie bramy, ogromne niebieskie bramy, różowe bramy, a teraz widzieliśmy... To było kurcze głupie jak jasny gwint. Nie wierzę, że to zrobiłem, po prostu nie wierzę, że to zrobiłem. Oj, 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 oj. Tak, zielona brama przenosi nas od razu do walki z Lavosem. Robi to bezpośrednio. Ale to, co zrobiłem przed sekundą, było bardzo, bardzo głupie. Głównie dlatego, że grę rozpoczynamy z normalnym ekwipunkiem. Rozpoczynamy z tym samym ekwipunkiem, z którym normalnie grę byśmy rozpoczęli. Ten cały nasz lepszy ekwipunek, który zbieraliśmy i trzymaliśmy w plecaku, w tym plecaku został. Dlatego Wirk jest uzbrojony w drewniany miecz, zbroję karate i zginął właśnie. No cóż, ewentualnie mogę wam pokazać jeszcze jedno z alternatywnych zakończeń, nie do końca te, które chciałem wam pokazać, ale owszem, jeśli przegramy przy walce z Lavosem, mamy inne zakończenie, które jest naprawdę dosyć ciekawe. Nie jestem jednak pewien, czy to również w tej formie Lavosa działa i czy możemy odblokować to zakończenie, przenosząc się do Lavosa właśnie w ten sposób. No cóż, zdaje się, że będziemy musieli się przekonać. A jednak, to jest tak. To jest jedno z alternatywnych zakończeń. I nie do końca o to zakończenie mi chodziło, jak już mówiłem, ale i tak musiałbym je odblokować prędzej czy później, nieprawdaż? Przenosimy się od razu do roku 1999. Bezpośredni atak na Trus! I widzimy, że nazwy miast się nie pozmieniały, mimo tego, że jesteśmy 999 lat w przyszłości. Spokojnie. Jak to wygląda tam na dole? Te czerwone miejsca są punktami, w których dzieje się coś niedobrego. Na szczęście nie ma ich... Uła! Bor, Koras, Medina! Wszystko zostało zniszczone!
Kierowniku! Atakują nas! Schrońcie się w gmachu shelter. Kierowniku, musi pan iść z nami. Wow. Nie mamy czasu. Ruszajcie się. Tak jest. Lavos. I to mnie zastanawiało, skąd on to wie? I kim jest ta osoba? Zdaje się, że już nigdy się nie dowiemy. Ponieważ przyszłość nie chce się zmienić. The future refuses to change. I to jest również dość znany cytat z Chrono Triggera. I mówcie co chcecie, ale moim zdaniem to jest oprócz tego najlepszego i może z tych wszystkich 10 czy 12 jedno z lepszych zakończeń moim zdaniem. Naprawdę bardzo mi się podoba. Więc do zobaczenia następnym razem w kolejnym bonusowym odcinku serii Zagrajmy w Chrono Trigger, kiedy to zobaczymy <laughs> to zakończenie, które chciałem wam pokazać teraz. Tym razem jednak postaram się... Tym razem jednak postaram się pamiętać o zmianie ekwipunku. Więc trzymajcie się ciepło. Cześć!